Przynoszące dzieciom radość. Medal przedstawiający uśmiechnięte słoneczko przyznawany jest na wniosek dzieci przez Międzynarodową Kapitułę Orderu Uśmiechu. Nasza dzisiejsza kandydatka znajdzie się niebawem pośród wybitnych ludzi wyróżnionych tym orderem. Pedagogów, polityków, lekarzy, artystów i sportowców.
Kawalerem Orderu Uśmiechu zostaje dorosły, którego działalność jest wyjątkowa, piękna i przynosi dzieciom najwięcej radości. Często ratuje też ich życie.
Kawalerami Orderu Uśmiechu przyznawanemu od 50 lat jest obecnie zaledwie ponad 1000 osób z ponad 45 krajów świata. Bardzo proszę panią dyrektor Iwonę Majewską, gospodarza naszego ośrodka, o przywitanie gości.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości, jakiej jeszcze w naszej szkole nie było, ale wiadomo było, że